Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jadę na ryby. Wędkarstwo łączy. Moi kochani, słuchajcie, dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego grudnia, niedziela, godzina siódma piętnaście, dwadzieścia, a ja znajduję się dzisiaj nad jeziorem Kraplewo. W miejscowości Kraplewo, niedaleko Strudy. Słuchajcie, jest to dla mnie całkowicie nowa woda. Przyjeżdżałem tędy wielokrotnie, widziałem tutaj wielu wędkarzy, z kilkoma rozmawiałem. Wiem, że jest tu karp, wiem, że jest tu płotka, leszczyk, jakiś drapieżnik, ale co innego jeszcze tu można złowić? Czy w ogóle cokolwiek weźmie o tej porze roku? Czy tu jest płytko pół metra, czy pięć? Nie mam zielonego pojęcia. Słuchajcie, dzisiaj, z tego względu, że wiem, że tu jest karpik, rzucę metodę do wody i też dlatego przygotowałem sobie pelecik, na razie suchy. Zaraz go namoczę, zanim się rozstawię, przegruntuję, to on sobie dojdzie. Zabrałem odrobinę zanęty, tej, którą miałem ostatnio na łasinie, na której łowiłem fajne leszczyki. Jest to najprawdopodobniej ee, Najprawdopodobniej Gross Gordons, jak dobrze pamiętam, z, me, z odrobiną melasy, jakieś robaczki już tam są. Oraz, słuchajcie, przygotowałem sobie jeszcze odrobinę Wonderblacka, trochę ziemi, gliny od kreta nabrałem po drodze, jak tutaj szedłem, i mam takie pół chlebka już starego chlebka tostowego. Jakiś dopalacz, kukurydzę blendowaną. Nie wiem, nie wiem zupełnie czego się spodziewać. Chcę spróbować trochę na czarno z gliną i z tym chlebkiem. Najpierw namoczę trochę zanęty Wonderblacka. Eee, poczekam ze dwadzieścia minut, tak jak pelet, niech sobie to dojdzie. Jak to już będzie przerobione, e, już będzie e, dobre, to wtedy przetrę to przez sito, dodam odrobinę e, ziemi torfowej od kreta, dodam tego pieczywka, e, tego pieczywka e, tostowego, przetrę to wszystko przez sito. Sito mam dwa czy trzy milimetry, chyba trzy, więc dość małe. I tyle. Na hak pinka kolorowa, pinka biała. Mam chyba tam jeszcze jakieś dwa czy trzy, czy trzy czerwone robaki. Zobaczymy, czy one jeszcze będą dobre. Nawet nie sprawdzałem. Także słuchajcie, biorę się za gotowanie, rozkładam i miłego oglądania. Zróbcie sobie kawkę, usiądźcie wygodnie w fotelu. Zapraszam. Słuchajcie, pelet gotowy, zanęty gotowe. Teraz chciałbym przegruntować trochę łowisko. Założę metodę. Tak szczerze to chciałbym łowić małą metodą dzisiaj, tą najmniejszą, ale żeby na nią łowić, to chyba najpierw przegruntuję łowisko trochę cięższą, taką tam czterdziestką piątką. Nie wiem, co tu mam, dwadzieścia pięć.
Muszę czymś cięższym troszeczkę przegruntować, żeby zobaczyć, co tu w ogóle jest. Tu jest chyba czterdzieści pięć. Założę sobie na razie czterdzieści pięć gram, spróbuję przegruntować, zobaczę, co to w ogóle mi tu pokaże. Jestem bardzo ciekaw, jak tu jest głęboko, co tu w ogóle się dzieje. Więc słuchajcie, zaczynam gruntowanko i do zobaczenia za chwilę. Zakrywam łepetynę, bo chłodno. Koło trzech stopni na plusie tylko, więc oba. Raz, dwa, trzy. Dwa. No, muliste. I teraz tak. Przegruntowałem sobie tak mniej więcej to łowisko. Bo szczegółowo, gdybym chciał naprawdę porządnie to zrobić, to sporo czasu by mi to zajęło, a nie chcę aż tyle czasu dzisiaj tracić na, na samo gruntowanie. I teraz tak. Łowisko wydaje się być bardzo płytkie. Około czterdzieści, czterdzieści podajnik, podajnik metody spada około półtorej, dwie sekundy. Praktycznie na większości obszaru tego łowiska. Po prawej stronie wydaje się być odrobinę płycej, może półtorej nawet sekundy. Bardzo szybko już dotyka ten ciężarek dna. Po lewej stronie bardziej wydaje się być odrobinkę może głębiej, z tego względu, że ciężarek tam spada około dwóch, tak dwóch i pół sekundy. Około osiemdziesiąt dziewięć metrów, z tego co zauważyłem, tak bardziej na lewo jak wyrzucić, to wydaje się być około, około e, tak dwóch i pół, trzy może sekundy, ale jest to bardzo daleko i rzucając tak daleko, boję się, że nie będę precyzyjny. Nie mam jeszcze aż, aż, aż tak takiego doświadczenia, dlatego też postanowiłem, że na metodę rzucę kilka podajników na prawo, około sześćdziesiąt metrów. Eee, tam jest taki cypelek, tam już takie trzcinki są, dość, dość fajne miejsce, ale płytkie, ale zobaczymy. Eee, a znowu na koszyczek, na klasyka, tu mam około trzydziesty piąty metr na lewo. Jakieś trzcinki mają piętnaście metrów, to tak jeszcze ze dwadzieścia metrów za. Koszyczek mały, piętnaście, dwadzieścia gram, to jest e, koszyczek trzyżeberkowy, malutki bardzo, taki z zanętą e, Wonder Black, z gliną i pieczywko tostowe.
Wszystko ładnie zrolowane na sicie, dwójeczce. Więc słuchajcie, oddaję pierwszy rzut na koszyczek i za chwilkę rzucę kilka metod w tamte miejsce i zobaczymy, co się wydarzy dzisiaj. Także trzymajcie kciuki, zapraszam serdecznie do oglądania. Słuchajcie, mija prawie dwie godziny, a ja jestem bez ryby. Ani wskazania, ani drgnięcia, nic, absolutnie nic. I próbowałem dwa metry za trzcinką, i próbowałem z piętnaście metrów za trzcinką. Teraz mam około pięćdziesiąty metr. Nie ma ryby. Po prostu nigdzie tutaj nie ma ryby. Haczyk jest malutki. To jest osiemnastka, czerwony, Kamasan B pięćset dwanaście. Ani na dwie rubinowe pinki, ani na białą fluo. Nic. Po prostu nic. Teraz założyłem koszyk czterdziestkę, rzuciłem trochę dalej, ee, ale jeszcze zaraz się wydłużę dalej. No gdzieś ta ryba musi być. To jest niemożliwe, żeby ona absolutnie w ogóle nic nie było, nie żerowała, nie brała. Chociaż jakaś przypadkowa malutka, ale powinna się dać złowić. Ale żeby zero? Pff.
Niemożliwe to jest. Patrzę na tą wodę, obserwuję, ale słuchajcie, nawet oczka nie widać. Ja nie wiem.
Ryby nie chcą jeść, to nie, ale ja zjadłem. Zjadłem troszkę lepiej teraz, na duszy. Kawka na to. Przerzucam zestawy i posiedzę jeszcze chwilę. Ale powiem wam, że to się nie zapowiada nic dobrego dzisiaj już. No ale zobaczymy. Oczywiście będę zwalać znowu na zmianę pogody, bo podejrzewam, że może to mieć wpływ, bo robi się ładna pogoda, idzie słoneczko, zmiana ciśnienia. Pewnie ma to jakieś znaczenie. Łudziłem się, że nie będzie to miało wpływu, wyjeżdżając dzisiaj na ryby, ale chyba się myliłem. Nowa woda dała w kość. Na dzień dobry nie chcę dać ani jednej ryby, co jest naprawdę zaskakujące, bo na feeder to mi się chyba nie zdarzyło w tym roku jeszcze nie złowić nic. Na spinning tam miałem e, z pontonu jakieś takie sytuacje, że nie było tej rybki, ale na feeder zawsze coś wydłubałem. Chociaż kilka sztuk, mniejszych lub większych, ale zawsze coś wydłubałem. A dzisiaj po prostu zero. O my God. Ja wam mówię, słuchajcie, moi drodzy, nie jest to takie proste wędkowanie, tym bardziej w grudniu, tym bardziej między świętami a Sylwestrem, gdzie ryby jeszcze świętują, najprawdopodobniej. No ale co zrobić? Próbuję jeszcze chwilę. To jest nieprawdopodobne.
Także koniec na dzisiaj. Zwijam sprzęt, pakuję się do domu. Powolutku zacząłem ogarniać tu wszystko. Słuchajcie, ni blisko, ni daleko, ni na czerwone robaczki, ni na białe, na fluo, nic, zero, nul. Niestety to nie jest ten dzień. Być może na tej wodzie tak jest, nie wiem. Mam prośbę tylko, jeżeli ktoś zna tą wodę dobrze, napiszcie proszę, czego tu się spodziewać, jak tu podejść do tej wody, bo ewidentnie albo ja się nie wstrzeliłem, albo po prostu to nie jest ten dzień, a czasami bywa i tak. Więc dziękuję pięknie, że byliście ze mną. Zostawcie proszę łapeczkę dla zasięgu. Nie, nie za rybki, ale chociaż dla zasięgu. Proszę udostępnijcie. O, robaki nawet nie tknięte. Tyle czasu w wodzie. Szok. Także trzymajcie się. Do następnego. Cześć.